Misiek,
Co?
no chodź, oglądniemy jakiś romantyczny film na Netflixie, co?
Mecz mam, nie chce mi się! Mecz mam!
Ej, to może pójdziemy na spacer.
Co znowu?
Koło tego jeziorka tutaj.
No nie, nie chce mi się! Nie chce mi się!
Ej, co to? S M S? Kto to?
Nie wiem.
Piotrek.
Wiem, dziękuję.
Co?
Co, co? Jajco! Mania! Nie doszło, nie doszło do ciebie?
Skąd wiedziałeś?
Gdybym nie zrobił takiej yy, dziwnej miny, nie powiedział, nie wiem, i taka przestraszona mina, no to byś mi nie przyniosła tego telefonu. A tak? No to proste. Przestraszyłaś się, że to jakaś zdrada, że to jakiś S M S. No i musiałaś lecieć po ten telefon pierwsza. A że mi się też nie chciało wstać, no to dziękuję bardzo.